Powołany do poetniczości, staje pod drzewem uklądliwym, z piórem w rękawinie, z sercem bijącym o rozrusznik, sztuczną zastawką aortalną. Poetnik powołuje słowa idące jak na ścięcie, niczym wszystko w tej przyśniwni. Słowa wybronliwe, białą bronią nie zapieśni, co wypisano na słowem na słowa. Słowo zjawionem Boga w boskich sylabach poszukujemy przyjaciół. Nikt w niktach niewrażliwny na nasz oczekiw. Jedynie Jezus podaje rękę mimo zarazy.